Siema, żeby nie było. Śruba nie odkręcano, zardzewiano i łożysko sobie o chwycimy tak. Jak ja to dam radę jedną ręką tak ruszyć, no to za koło to sobie pomyślcie. I druga strona. Druga strona. Piasty są wyczyszczone, bo będą robione hamulce. To jest śruba nierusano. I tutaj już siedzi sztywno. Nie, nie idzie tego ruszyć. Dodam, że wycie łożyska nie było słychno, a było bicie, bicie przy hamowaniu. I te tarcze są takie, jakby tu coś się, nie wiem co to tam się to odcisł od klocka, coś spęka, a tak z drugiej strony jest e, tu dziura w tarczy. No i tak, tako jest je, jako jest. Takie mo, jakby tu wżery, tak jakby spęka. No i hamulce, hamulce białe. Tu jest z jednej strony przygotowane jarzmo do montażu. Wyczyszczone sieczki przylgnie, tu piasta, tam przylgnia. No i trzeba zamontować klocki tarcze, jak no przydam.